Siemano wariaty, a dzisiaj trochę inny odcinek. Lecimy na Bałtów wspomóc i policytować trochę dla mojej Amelki. Więcej zobaczycie w dzisiejszym odcinku. Dużo klasyków, dużo fajnych ludzi. Zapraszamy na odcinek. Pozdro, siema, nara i pamiętajcie, będzie licytacja naszych spodni Dinozaury Tuningu. Piona!
A dzisiaj, tak jak już wspomniałem, zabieram Was do Jurassicu, do Bałtowa. Tam prowadziliśmy licytację super gadżetów i tego wszystkiego. Zapraszam do subskrypcji kanału i przypominam, że każda dobra pomoc jest naprawdę istotna. Teraz prezentujemy Wam spodnie, które przygotowaliśmy na Dabicie 2 tygodnie przed tym wydarzeniem. Udało nam się pozbierać trochę podpisów od gwiazd, telewizji i różnych tam innych. Kornacki, Big Boy, wszyscy się podpisali na tych spodniach i stwierdziliśmy, że jak możemy pomóc, to pomożemy w trochę innym stylu niż zawsze. Przygotowaliśmy spodnie, na początku w nich chodziłem, a teraz widzicie.
Spodnie naszykowane. Zrobiliśmy je ostatnio na Dabicie w 2025. Tu mamy Dabit. Dabit 2025. Przygotowaliśmy wszystkie mordy, które to się podpisały. Bardzo serdecznie dziękujemy. Dzisiaj będziemy je licytować dla trzyletniej Amelki. Potrzebuję trochę pieniążków, więc dla nas to czysta przyjemność. Lecimy do Was. Do zobaczenia. Siemano wariaty, lecimy do Was z naszymi odtuningowanymi portkami od dinozaurów tuningu. Widzimy się na Jurassic, na licytacji dla małej Amelki. Do zobaczenia, mordy, i pięknego dnia Wam życzę. No nie wierzę. Krowa na drodze. Standard. Kurde na wsiach. Proszę bardzo. I nic z tego nie robi.
Na Jurassic z różnych powodów trafiliśmy dopiero w sobotę. Sytuacje różne tam się pokomplikowały. Przyjechaliśmy dupowozem, nie samochodem takim na zlot, ale obiecaliśmy, że będziemy na licytacji, więc zrobiliśmy wszystko, żeby tam dotrzeć. Tu patrzymy trochę klasyków, jak widzicie, przyjechało. Mówią, że to jest największy kosmos, ten Jurassic. Nam udało się być 2 dni, jedną nockę. Naprawdę mistrzostwo świata. Jak możecie, wpadajcie. No i tu oczywiście są mega fajni organizatorzy, którzy w tym roku stwierdzili, dlaczego jak jest lot, to nie możemy pomóc komuś. I właśnie tak się wydarzyło. Spotkałem się z tatą Amelki przed samymi licytacjami, pogadaliśmy. W tle wam lecą samochody, nie będę opowiadał o samochodach, bo naprawdę ich było mnóstwo. Warto odwiedzić Jurassic w Bałtowie.
O, tak jak widzicie, Corvetta. No, Mistrzostwo Świata i zaraz, na razie to szukamy tutaj znajomych, bo trochę tych ludzi tutaj było. Mieliśmy tutaj swoją ekipę, która urzędowała od piątku. My niestety nie mogliśmy dotrzeć w piątek, przyjechaliśmy w sobotę na licytację. Koło 12 byliśmy na miejscu. Zobaczcie, jak pięknie felga leży w tym Audi. No, Mistrzostwo Świata. Bardzo piękne samochody. Warto było tam przybić. O, Mercedesik też oklejony fajnie. No i bardzo chciałem przeprosić za mój głos, ale niestety są takie imprezy, gdzie człowiek wykrzyczy się, wyśpiewa i nie ma później siły. O, tu jest nasz właśnie ekipowy miejsce. Chłopaki się kąpią, zdrowieją. Słoneczko było, świeciło i zaczęliśmy licytację. Oczywiście sporo sponsorów przybyło, dali nam super suweniry, były i pakiety do depilacji, były i leżaki, były i kosmetyki od Jurassicu. Naprawdę mistrzostwo świata. Oczywiście z ziomkiem licytowaliśmy, chyba najlepsza ekipa licytująca, <laughs> żebym tak mógł powiedzieć. Wylicytowaliśmy wszystko. O, właśnie tu jest leżaczek, który nam się udało wylicytować. No i co pięknego, wylicytowaliśmy bardzo dużo pieniążków, które miejmy nadzieję pięknie pomogą. O, tu ekipa jest chłopaków z Kawalerskiego, przyjechali, też coś wylicytowali właśnie na naszej licytacji dla małej trzyletniej Amelki. Robimy wszystko, żeby pomagać ile się da, bo to, co możemy, to swoją postacią tylko pomóc innym. Nasze spodnie, które poszły za ponad 300 zł. Panowie, dziękujemy za podpisy. No i co? Na zlocie i do puszki zebraliśmy 10 tysięcy plus wpłaty internetowe. Pięknie dziękujemy za odcinek, pięknie dziękujemy za wszystkie subskrypcje. Jest nas coraz więcej i jak zwykle coś na koniec. Kolejny odcinek będzie z Poland Rock 2025. Taki kosmos jest tylko raz. Siema!